Dokuczliwą bolączką polskiej gospodarki stał się deficyt energii elektrycznej. W dodatku problem ten ma dwa oblicza. Z jednej strony brakuje mocy w polskich elektrowniach, więc czeka nas wiele inwestycji w modernizację elektrowni i budowę nowych. Z drugiej strony daje o sobie znać niewystarczająca wydajność systemu przesyłania energii, zwłaszcza słabe powiązanie z zagranicznymi dostawcami i odbiorcami. Potrzebne są więc nie tylko nowe elektrownie, ale i nowe sieci przesyłowe. Podstawowym i najtrudniejszym zagadnieniem w procesie budowy linii przesyłowych jest optymalne wytyczenie ich przebiegu. Przy ustalaniu takiej trasy Polskie Sieci Elektroenergetyczne Operator SA podejmują ścisłą współpracę z samorządami lokalnymi i z okolicznymi mieszkańcami. Celem tej współpracy jest minimalizacja społecznych kosztów inwestycji i uniknięcie konfliktów podczas jej realizacji, zwłaszcza na etapie przygotowania inwestycji, podczas uzyskiwania dokumentów formalno-prawnych związanych z planowaną budową, takich jak decyzja o środowiskowych uwarunkowaniach realizacji inwestycji, uchwała o zmianie studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego, uchwała o zmianie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, decyzja o pozwoleniu na budowę. Przy projektowaniu linii zakłada się nadrzędność ochrony środowiska, dostosowując do niej cały projekt. Sięga się nie tylko po nowe technologie, ale i po nowe konstrukcje słupów nośnych. Przyjrzyjmy się, jak dalece ochrona lasów pod liniami elektroenergetycznymi zależna jest od konstrukcji słupów. W tradycyjnym systemie na całej długości linii wycinano pas lasu o szerokości blisko 34 metrów. Niewielka zmiana konstrukcji słupa, zawieszenie przewodów na łańcuchach izolatorów typu V pozwala na zwężenie pasa wycinki do około 30 metrów, co już daje oszczędność 30 arów drzewostanu na każdy kilometr linii poprowadzonej lasem. A zastosowanie słupów nadleśnych, których konstrukcja pozwala na zawieszenie przewodów ponad wierzchołkami drzew, wymaga wycięcia tylko niewielkiego obszaru wokół słupa. Oszczędzamy ponad 3 hektary lasu na kilometr linii. Takie właśnie rozwiązania stosuje się na naszych budowach. Prześledźmy zatem ich najważniejsze etapy.
Prace budowlano-montażowe przy budowie linii energetycznej rozpoczynają się od wykonania fundamentów pod słupy. Fundamenty wykonywane są metodą tradycyjną, jako powszechnie znane fundamenty wylewane lub z użyciem technologii palowej. Na ekranie możemy zaobserwować proces wykonywania fundamentu typu palowego. Montaż konstrukcji słupów na liniach energetycznych wykonywany jest metodą wysokościową. Przy użyciu umieszczonych wewnątrz konstrukcji słupa lekkich dźwigów samowznoszących się, wciągane są w górę poszczególne elementy konstrukcji słupa. Przyjęcie tej metody montażu ogranicza do minimum powierzchnię zniszczeń powstałych na skutek użycia ciężkiego sprzętu. Przy dogodnych warunkach terenowych istnieje możliwość posiłkowania się ciężkim sprzętem. W tej chwili obserwujemy montaż dolnych części słupa przy użyciu dźwigu. Kiedy w całej sekcji zostaną zamontowane wszystkie słupy, następuje proces przygotowania do rozwijania przewodów. Na wszystkich słupach przelotowych sekcji podwiesza się łańcuchy izolatorów wraz z rolkami, po których będą później rozwijane przewody. Łańcuchy izolatorów montowane są na ziemi, następnie podnoszone w całości i montowane na słupach. Przewody rozwija się w sekcjach pomiędzy słupami mocnymi, po rolkach zawieszonych pod łańcuchami izolatorów na słupach przelotowych. Najpierw rozwija się linkę zwaną pilotującą lub przedwstępną. Zwykle jest to lekka linka konopna lub z tworzywa sztucznego. Posłuży ona do przeciągnięcia pomiędzy słupami mocnej liny stalowej i dopiero za pomocą tej liny rozwijane będą wiązki właściwych przewodów. Przy pomocy rozwiniętej liny konopnej wciąga się linę stalową.
Przewody łączy się z liną stalową za pomocą specjalnej głowicy. Teraz następuje właściwy moment ich rozwijania od jednego słupa końcowego sekcji do drugiego przez rolki podwieszone na słupach przelotowych. W budowanych liniach trzy przewody tworzą jedną wiązkę, która stanowi jedną fazę. Wszystkie trzy przewody są rozwijane jednocześnie. Robi się to w stanie naprężenia z zastosowaniem zestawów wciągarek z jednej strony i hamowników z przeciwległej strony sekcji. Do rozwijania przewodów ponad lasem stosuje się technologię z użyciem śmigłowca. Jego zadaniem jest rozwijanie linki pilotującej. Śmigłowiec, ciągnąc linkę, dolatuje do pierwszego słupa i manewrując wprowadza ją do rolki. Następnie przelatuje do kolejnego słupa sekcji i powtarza ten manewr. Kiedy lina zostaje wprowadzona do rolki na ostatnim słupie i tam zabezpieczona przez montera, pilot wyczepia ją i zrzuca na ziemię. Rozwijanie przewodów, montaż odciągowy łańcuchów izolatorów oraz mocowanie do nich końcówek przewodów odbywa się w ten sam sposób, który poznaliśmy wcześniej. Zawieszone na słupach przewody nie stanowią jeszcze linii elektroenergetycznej. Gotowe są bowiem jedynie poszczególne jej sekcje, czyli odcinki między słupami mocnymi. Z tą chwilą można przystąpić do łączenia ich w linię. Na kolejnych słupach mocnych montowane są tak zwane mostki, czyli luźno zwisające przewody łączące poszczególne odcinki. Później monterzy instalują odstępniki. Wykonuje się to ze specjalnych gondoli poruszających się na rolkach bezpośrednio po przewodach. Ostatnim elementem budowy linii jest malowanie słupów, także metodą alpinistyczną. Słupy maluje się na kolor zielony. Są one wówczas mniej widoczne, niejako wtapiają się w otoczenie.
Na niektórych odcinkach linii słupy maluje się kolorami białym i czerwonym, co sprawia, że są widoczne z daleka. Tego typu malowanie stosuje się na obszarach nalotowych do lotnisk znajdujących się w sąsiedztwie linii. Zapewnienie bezpieczeństwa energetycznego i dalszego rozwoju kraju wymaga rozbudowy krajowego systemu elektroenergetycznego. Polskie Sieci Elektroenergetyczne Operator SA, wykonując w tym zakresie obowiązki nałożone przez państwo, budują i modernizują elektroenergetyczne linie przesyłowe z poszanowaniem środowiska naturalnego i uwzględnieniem interesów lokalnych społeczności.